Dzień dobry, z tej strony wasz niestrudzony biegowy reporter. Witam Was tym razem ze Szczawnicy, czyli miasta, które podobnie jak Las Vegas nie zasypia nigdy i oferuje całą moc atrakcji. Można tu sobie na przykład bryknąć na spływ Dunajcem, można sobie czasnąć selfie z Tatrami wchodząc na Trzy Korony, albo iść na stragan i kupić pluszową owcę zrobioną w Chinach. Natomiast na koniec kwietnia miasto zmienia się w centrum biegowego wszechświata za sprawą festiwalu pod nazwą Biegi w Szczawnicy, gdzie do dyspozycji mamy 5 dystansów od 6 do 96 km. Poza tym przyjeżdża cała elita biegów górskich, żeby pościgać się w ramach Mistrzostw Polski w długodystansowym biegu górskim rozgrywanym na maratońskiej trasie pod nazwą Wielka Prehyba. A skoro ostatnio był półmaraton w Cieszynie, to teraz zabieram Was na pełnokrwiste ultra. Będzie ból, pot, łzy, no bo muszę sprawdzić, dlaczego ludzie płacą za to tyle pieniędzy, zapisują się w listopadzie, klikając po internecie kto pierwszy, ten lepszy. Dlatego dzisiaj zabieram Was na 64 km po Pieninach i po Beskidzie Sądeckim i zobaczymy, o co tyle hałasu. Come on!
I poszła masa w miasto. Wiadomo, jutro niedziela bez handlu, to się wszyscy rzucili. Trasa 64 km pod nazwą Dziki Groń tak naprawdę debiutuje w tym roku oficjalnie. Wytyczono ją trochę przez przypadek i z konieczności rok temu, kiedy na 100-kilometrowym Niepokornym Mnichu tak dowaliło śniegiem, że trzeba było skracać całą pętlę. No więc cóż, dzisiaj rozdziewiczamy funkielnówkę i do przodu. Restauracja Przehyba. Homary, kalmary, tapas, faux pas, foie gras, voulez-vous coucher? Avec moi. Pyszne jedzonko.
Rytro! 22 km, zaraz drugi punkt żywieniowy, a potem długa pauza do pit stopu numer 3, czyli następne 22 km. A to oznacza, że trzeba będzie odgryzać kończyny i pić ludzką krew, ale będzie się działo. Wspinamy się na Niemcową. Zdarzyła się rzecz niesamowita. Wyciągam kamień z buta, wypiąłem się i po 4 literach rozpoznaje mnie koleżanka wraz z kolegą, a znamy się z Zuka.
Cześć. Tak jest.
Zimowy ultramaraton karkonoski. Jaki ten świat ultra jest mały. Skąd do nas przyjechaliście?
Z Warszawy.
Warszawa, stolica.
Warszawa, stolica.
Który raz w Szczawnicy?
Pierwszy, drugi na dystansie ultra.
Pierwszy. Dokładnie.
Drugi na dystansie ultra, czyli mierzycie w ukończenie czy w jakiś czas?
A, trochę dalej.
Ukończenie.
Ukończenie.
To na pewno.
Zbyt ładna pogoda, <laughs> żeby celować w wynik. Oj.
O, pierwsze spotkanie również z kijami.
Tak jest, sprawdzamy.
Za nami piękne widoki na Rytro. I może jak się będę bardziej wypinał, to spotkam więcej znajomych. Pozdrawiamy. Woda do picia. Eliaszówka. 42 km. A jedyne, o czym myślę, to Beniu. Beniu to jest żuk gnojnik z bajki Pszczółka Maja, który cały czas toczy swoje wielkie kupy zlepione z odchodów. I właśnie teraz czuję się jak Beniu.
Opuszczam punkt żywieniowy na Obidzy. Jeszcze jakiś półmaraton do końca. Ale słuchajcie, oni tu mają coś, co jest cenniejszego niż złoto. Dają pieczone ziemniaki w sreberkach na wynos. A jak wiecie, pozdrawiamy!
Pozdrawiamy, nie wiemy kogo.
Nigdy nie przeceniaj potęgi pieczonego ziemniaka. Widzicie, dziewczyny zobaczyły pieczone ziemniaki, od razu nas pozdrawiają. Lecimy dalej! Tyle słońca w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. No, popatrz.
Proszę bardzo. Rączki rozłożone w geście zwycięstwa. Jak najbardziej zasłużenie.
Coś się kończy, coś się zaczyna. Medal jest, biegi w Szczawnicy zaliczone. W sumie to wyszło prawie 66 km trasa.
Słońce właściwie już takim, już właściwie po zenicie, ale bardzo ładnie już teraz nie tak jak wcześniej właściwie.
Miodzio, przybywajcie za rok. Au revoir!